Dzisiaj na kanale o technologii prawdopodobnie najlepsze słuchawki bezprzewodowe do 100 zł. Ja wiem, że ostatnio robiliśmy materiał o słuchawkach Huawei'a i część z Was narzekała, że kto kupuje takie drogie słuchawki. Pomyślałem, że jest przecież mnóstwo osób, które szukają tańszych sprzętów. Zapytałem w mediach społecznościowych, jaki model warto wybrać. Ludzie mi pisali, że właśnie ten QCY T13, że to są takie najlepsze albo prawie najlepsze do 100 zł. Zamówiłem te właśnie słuchawki i bardzo dobrze mi się z nich korzystało. Tutaj już taki spoiler, jakby ktoś nie chciał dalej oglądać. Bardzo, naprawdę bardzo fajny sprzęt. I wtedy odezwał się do nas też producent tych słuchawek i zapytał, czy nie chcemy zrobić o nich filmu i że zapłacą pieniądze. No i skoro i tak miałem to robić, to powiedziałem, że tak. Więc z jednej strony film sponsorowany, dostaniemy prawdopodobnie za niego pieniądze. Nie wiem, bo z Chińczykami <laughs> jeszcze biznesu nie robiłem, ale opinia będzie szczera, no bo jak mówiłem wcześniej, już chciałem o tym zrobić film, więc wszystko już wiecie, zaczynamy. Swoją drogą ta nazwa firmy to jest, tak mnie rozbawiła, bo ja to przeczytałem, że to są takie słuchawki dla kucy. Hehe. Więc unboxingu nie robimy. Mamy tutaj już słuchawki, bo z nich korzystałem. Nie będę Wam ściemniał, że pierwszy raz je wyjmuję i bardzo mnie miło zaskoczyła jakość wykonania. Wiadomo, że to wszystko jest plastikowe, jak we wszystkich słuchawkach, ale po prostu ten sprzęt jest bardzo dobrze wykonany. Nic tu nie trzeszczy, nic tu się nie ugina. To jest po prostu bardzo fajne etui, a tutaj znajdują się naprawdę fajne słuchawki. Mówiąc krótko, nie ma się tutaj wrażenia, że mamy tutaj do czynienia z tanizną. Po prostu to jest taki typowy, solidny sprzęt, który kosztuje stówkę, więc bardzo fajnie. I jest to bardzo miłe zaskoczenie, ponieważ ja korzystałem z takich słuchawek jak Redmi Buds 3 Lite, które zresztą też chwaliłem, bo jakość dźwięku miały spoko. Tylko tam jak się brało te etui i to wszystko, to się człowiek zastanawiał, czy to się rozwali w rękach za 5 czy za 10 minut. Oczywiście się nie rozwalało, ale wrażenie było takie, a nie inne. Tam był ten najtańszy, najgorszy plastik, a tutaj tego wrażenia nie ma. Bym powiedział, że to jest taka jakość plastiku jak w Huawei'ach FreeBuds 3i, Huawei FreeBuds 4i, więc jest naprawdę nieźle. No może jest minimalnie gorzej, ale czajcie, jaka to jest różnica w jakości, jeżeli mieliście jedne i drugie słuchawki. To etui jest dosyć duże, w sensie nie jest ogromne jak w słuchawkach Creative'a, jest po prostu takie większe niż standardowe, ale nadal wygodnie leży w kieszeni, więc to jest spoko, ale przez to, że jest duże, to mamy tutaj duży akumulator. Producent chwali się, że wytrzymuje nawet 40 godzin i powiem Wam z ręką na sercu, ja nie sprawdziłem tego, no bo tak po prostu nie będę słuchał muzyki przez 40 godzin z zegarkiem w ręku. To najzwyczajniej w świecie nie ma sensu, ale moja opinia jest taka, że te słuchawki działają naprawdę długo, więc ja słuchając muzyki tak godzinę, dwie dziennie, ładowałem je dopiero po około 2 tygodniach.
Skoro jesteśmy właśnie przy akumulatorze, warto powiedzieć też, że mamy tutaj port USB-C do ładowania. Fajnie, że to nie jest ten stary mikro USB. Niektórzy producenci jeszcze się na to silą i wrzucają taki stary port. Tutaj jest normalnie. Wiem, że estetów będzie boleć, że on nie jest po środku. Mnie też to boli, kiedy na to patrzę. Na początku tego nie zauważyłem w ogóle, ale jak już to zobaczyłem, to nie mogę tego po prostu odzobaczyć. Warto też powiedzieć, że te słuchawki ładują się od 0 do 100%, w sensie cały zestaw słuchawki etui w około 2 godziny. Moim zdaniem to jest standardowy czas, zwłaszcza że mamy tutaj właśnie w tej obudowie naprawdę duże ogniwa. Więc póki co wypadają naprawdę fajnie i chyba teraz pora przejść do samych słuchawek. No i co tutaj mogę powiedzieć? One też są wykonane naprawdę dobrze. To jest plastik, ale dosyć dobrej jakości. Nie czuć tutaj, że to powinno się właśnie rozpaść. Mamy tutaj takie poczucie solidności, chociaż wiadomo, że to nie jest jakiś produkt premium. Jeżeli chodzi o to, jak siedzą w uszach, no to też nie ma problemu, bo trzymają się, nigdzie mnie nie uwierają i tak dalej. No po prostu, o Jezu, w głowie mi się już zakręciło. Używałem ich w domu, byłem z tymi słuchawkami na siłowni i nic absolutnie się nie działo. I to ostatnie jest bardzo istotne, ponieważ te słuchawki nie mają żadnej normy wodoszczelności, więc ktoś mógłby się martwić, że one po prostu nie poradzą sobie z potem albo z deszczem. Chodziłem w nich w deszczu, ćwiczyłem w nich i nic się z nimi nie stało. Więc raczej jeżeli chodzi o takie zastosowania, to nie ma co się martwić. Po prostu nie wchodźcie z nimi pod prysznic, ale chyba nie wchodzilibyście pod prysznic z żadnymi słuchawkami, chyba że byłaby to słuchawka od prysznica. Więc nie mamy tutaj żadnej normy wodoszczelności, ale tym się nie przejmujemy. Nie mamy też tutaj ANC. Jest model QCY T13 ANC, ale on jest droższy, a nam zależało na słuchawkach za około 100 zł, więc wybraliśmy właśnie model bez tego. No i czy to przeszkadza, czy nie? No oczywiście jak ktoś jest przyzwyczajony do ANC, to będzie mu przeszkadzać tego brak. Jednak wydaje mi się, że jeżeli ktoś szuka słuchawek za około 100 zł, no to nawet nie myśli, żeby była taka funkcja. W każdym razie, jeżeli chcecie regularnie używać tych słuchawek, żeby jeździć sobie pociągiem, autobusem albo w samolocie czegoś słuchać i wcześniej mieliście słuchawki z ANC i z jakiegoś powodu musicie się przesiąść na tańsze, to nie będziecie zadowoleni. A jeżeli szukacie po prostu dobrych słuchawek do stówki, to nawet braku tej funkcji nie zauważycie, no bo nie myśleliście, że jej potrzebujecie. Podobnie rzecz ma się z jakością dźwięku. Ja korzystam ze słuchawek za 400, 500, 1000 zł i kiedy słucham tych QCY T13, to myślę sobie po prostu, Jest ok, może być.
W sumie nie jest źle, nie boli nic.
Nie jest to najlepszy dźwięk, jaki słyszałem i moim zdaniem to jest bardzo dobra rekomendacja, no bo jak można porównywać sprzęty, które kosztują stówę i z takimi, które kosztują 400 albo 800 jeszcze. No zdecydowanie się nie da, więc ja od takich słuchawek oczekuję, że po prostu uszy nie będą mi krwawić, że będę dał radę wygodnie słuchać muzyki, oglądać filmy, ewentualnie grać w gry i te słuchawki jak najbardziej te funkcje spełniają. Nie ma tutaj pod tym względem na co narzekać, zwłaszcza że mam porównanie z innymi tanimi słuchawkami i tam wypadało to zazwyczaj średnio, a tutaj jest naprawdę ok. Wiele osób pyta też, jak jest z opóźnieniami, bo na przykład oglądają serial i na niektórych tanich słuchawkach bezprzewodowych po prostu ten dźwięk się rozjeżdża, że postać rusza ustami i dopiero później słychać dźwięk. Tak się czasami zdarza. Powiem Wam, że w trybie domyślnym na tych słuchawkach też tak się zdarzało, ale można przełączyć się w tryb gry, no i ten tryb gry sprawia, że opóźnienia są znacznie mniejsze. I wbrew nazwie to sprawdza się nie tylko w grach, ale też właśnie w filmach i serialach. Te słuchawki QCY T13 mają też swoją aplikację, ale tak w sumie nie ma jej chyba po co instalować, bo ona jest bardzo prosta. Mamy tutaj na głównym ekranie widok słuchawek, ile mają procent akumulatora. Przechodzimy w zakładkę dźwięk i mamy tutaj taki, no bym powiedział, equalizer, no to może za dużo, ale mamy różne tryby: domyślny, popularny, bas, no i mamy też dostosuj, czyli sami możemy tutaj za pomocą equalizera wybrać odpowiednie ustawienia. Powiem Wam, że dla mnie najlepiej te słuchawki brzmią właśnie w trybie domyślnym. Oprócz tego mamy tutaj też ustawienia, bo nie powiedziałem Wam wcześniej, że mamy tutaj na tych słuchawkach panel dotykowy, a raczej panele dotykowe i to jest też coś bardzo fajnego jak na tę cenę, bo rzadko to się po prostu zdarza. Więc mamy tutaj możliwość wybrania, co robi pojedyncze kliknięcie, dwukrotne kliknięcie oraz trzykrotne kliknięcie, więc tak naprawdę możemy tutaj w pełni skonfigurować sobie, co te panele dotykowe na słuchawkach mają robić. Oprócz tego tutaj mamy opcję wyszukiwania słuchawek, jest też tryb uśpienia, czyli żebyśmy nic nie naklikali na tych panelach dotykowych, jak z tymi słuchawkami zaśniemy, aktualizacja oprogramowania, no i więcej ustawień, z których najważniejsze to chyba przywróć ustawienia domyślne. Jak mówiłem, bardzo prosta aplikacja. Moim zdaniem, jeżeli nie chcecie zmieniać właśnie tego, co robią poszczególne rodzaje dotknięć na panelach dotykowych, to ja bym jej nawet w ogóle nie instalował.
No i to chyba wszystko, co już miałem Wam dzisiaj do powiedzenia. Powiem Wam, że te słuchawki naprawdę miło mnie zaskoczyły. Naprawdę super sprzęt. Za około 100 zł trudno dostać coś lepszego. Więc jeżeli szukacie tanich słuchawek bezprzewodowych, które po prostu będą dobrze działać, no to powiem Wam tyle, że kupując ten model prawie na pewno albo na pewno będziecie zadowoleni. No i na koniec wydajcie znać w komentarzach, ile wydajecie na słuchawki bezprzewodowe. Czy wydajecie właśnie około stówkę, czy jednak więcej. Mniej się chyba nie da. No ale dajcie znać. Poza tym łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. No i do tego, jeżeli dotrwaliście do tego finalnego momentu w tym filmie, to mamy dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne. Tylko chyba nic na dzisiaj nie wymyśliliśmy, więc po prostu napiszcie QCY T13. No i będziemy wiedzieć, że obejrzeliście ten odcinek do końca, a my widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o technologii. Cześć!